Dobra widzowie, siemanko, jedziemy betą kupić dom. Już tutaj jest sprzedający. Uf, bramy się zmieszczę, dobra. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja w sprawie tego domu. W ogłoszeniu było 400 tysięcy, ale to trochę za dużo. Można by było 390 tysięcy? 391 tysięcy maksymalnie mogę dać. Tak czy nie? 396 mogę dać i jesteśmy kwita. 396. Dobra, blikiem? Blikiem czy przelewy 24? Gotówka, dobra, czekaj, w bagażniku miałem. Daj chwilę, tylko zadzwonię do tego, żeby podjadę na chwilę do Darłowa, do banku, okej? Do Darłowa wziąć pieniądze, okej? Dobra, widzowie, nie, jedziemy teraz. Jedziemy teraz już, wyjeżdżamy betą. Jak widzicie, jest pan już. Już wiecie, kto to. Dobra, jedziemy. A czekaj, czekaj. To muszę ten wypłacić, ale tu jest w Darłowie taki bank na 205 jeszcze. O, nie, tutaj był. Tu na rondzie. Tutaj. Dobra, widzowie, widzimy się, jak już wezmę pieniądze. Dobra, widzowie, już wziąłem pieniądze, wypłaciłem. Nadal mamy te pieniądze, ale w portfelu już.
Nie mamy już na koncie. O, gość. Dobra, nielegalnie jadę. Nie ma przecież w tym mieście policji. Na razie w sumie. Śmiesznie by było, jakby tu policja jechała. Dobra, już jesteśmy w Rusku, zaraz tu zatrzymam się i na awaryjkach przy domu. Dobry panu, tak czekaj, tylko wyjadę z tej bramy, bo się zbugowałem. Dobra, widzowie, już dajemy pieniążki. Dobra, jedzie bet. Proszę pana, tylko ta beta ma taki problem temu, że nie ma kontroli trakcji. Dobra, ma pan tu w bagażniku o 396 tysięcy. I papiery podpisujemy. Teraz papiery. Papiery na masce bety, okej? Gość... Nie no, gość jakiś E36. Powiedz mu, żeby się wynosił. Wiesz, o już, dobra, pojechał. Dobra, to papiery. Papiery tutaj, proszę papiery, papiery. Dobra, podpisać się, dobra, podpisane. Mam nadzieję, że dobrze będzie mi się tu mieszkało. Jakie pytanie? Jakie pytanie, proszę pana? Wynająć pokój? Nie wiem. A za ile pan da za noc? Ile pan da za noc? Za miesiąc 30 koła? A to nie jest jakiś skam totalny? Jest skam? Jest skam! Dobra, nie dam panu. A jaki biznes? A, nie skam. A jaki biznes?
Mafia? Dzwonię na policję. Halo? Policja? Tutaj mafia mówi. Nie, on powiedział, że to żart. Rusko 6, czy jak coś, dobra. Dobra. Do budowy, dobra. Pokój, jeszcze zadzwonię do ciebie przez telefon, okej? Bo ja teraz muszę pojechać tego wana, po wana i te. Dobra, odwieźć pana? A gdzie odwieźć? W jakiej miejscowości bank? Jaki bank? W jakim miejscowości? W Sławnie, Malechowie czy Darłowie? Tu, te bank będzie tutaj. Bank będzie tu w Darłowie na rondzie. U! Widzi pan? Widzi pan, jaki gość tu pojechał? Jaki gość ciężarówką? Mam jeszcze więcej pracy, bo będę musiał cenzurować to wszystko. Dobra, może pan tak nie mówić, bo potem w montażu będę musiał cenzurować to. Tutaj jest. Tutaj, proszę. Proszę, tutaj bank jest. Do widzenia. Ja też dzięki za dom. Dobra, widzowie, i robię na chwilę. Jest, widzowie, bo tutaj telefon dzwoni. Halo, dzień dobry. To pan kupiec. A, no dzień dobry. O sprawie pokoju? A, tu może być tak za taki tydzień. Za taki tydzień. Boże, wypadek! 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 Malucha potrącił pociąg. Maluch się prawie rozleciał, pociąg. Dobra, to tak można, za 2 dni będzie pan mógł przyjechać.
Ale tak jutro może pan, jutro. Jutro pan przyjedzie i załatwiamy sprawy papierkowe. Mogę panu zaoferować te, bo te wujek ma takie te domki w Darłowie. Tam jak jedzie pan przy Biedronce w Darłowie, to w lewo są takie domki dwa małe na sprzedaż, na wynajem czy na sprzedaż. Dobra, to ja muszę się rozłączyć, bo ja zaraz tu już będę musiał te. Dobra, widzimy się jutro, o której godzinie tak? Okej, 12, 13, widzimy się pod moim domem. Dobra, do widzenia. Dobra, widzowie, już po rozmowie teraz można jechać. Już jedziemy właśnie. I teraz, widzowie, jakbyście wiecie, gdzie jedziemy? Teraz jedziemy do takiej firmy, gdzie wynajmują. W sumie tam w Wordzie wynajmują tranzyty. Ale to już wynajem widzimy wy się w następnym odcinku z tej serii. A wy jeszcze zostawcie suba i lajka, jeżeli możecie.
Nara, widzowie.